Przygotowanie do matury dwa tysiące dwudziestego pierwszego z wydawnictwem Pazdro, zadanie osiemnaste. W trójkącie prostokątnym jedna z przyprostokątnych jest trzy razy dłuższa od drugiej. Wykaż, że wysokość trójkąta poprowadzona z wierzchołka kąta prostego dzieli przeciwprostokątną w stosunku jeden do dziewięciu. Dwa sposoby rozwiązania tego zadania. Pierwsze z, wykorzystując twierdzenie Pitagorasa, a drugie z podobieństwa trójkątów. Trójkąt prostokątny, prosty, wysokość poprowadzona z wierzchołka kąta prostego. No i teraz policzę przeciwprostokątną z twierdzenia Pitagorasa, czyli c kwadrat to jest a kwadrat plus trzy a do kwadratu, czyli dziesięć a kwadrat, czyli c jest równe a pierwiastek z dziesięciu. W takim razie tutaj oznaczę jeden odcinek przez x, ten do wysokości, a pozostałą część jako a pierwiastek z dziesięciu odjąć x, czyli reszta z przeciwprostokątnej. I dwa razy twierdzenie Pitagorasa, raz dla tego małego trójkąta, czyli x kwadrat plus h kwadrat jest równe a kwadrat, i drugie dla tego średniego trójkąta, h kwadrat dodać a pierwiastków z dziesięciu odjąć x do kwadratu jest równe przeciwprostokątnej, czyli trzy a kwadrat. Z pierwszego równania wyznaczam h kwadrat, z a kwadrat minus x kwadrat i podstawiam do drugiego, czyli zamiast h kwadrat jest a kwadrat minus x kwadrat, dodać wzór skróconego mnożenia dziesięć a kwadrat odjąć dwa pierwiastki z dziesięciu a x, dodać x kwadrat równa się dziewięć a kwadrat. X kwadrat się redukuje. dziewięć a kwadrat przenoszę na lewą stronę, czyli mam jedno a kwadrat, dziesięć a kwadrat minus dziewięć to jest dwa a kwadrat. Odjąć dwa pierwiastki z dziesięciu a x. Wiem, że a to jest długość boku, czyli na pewno a jest większe od zera, czyli mogę podzielić przez dwa a, czyli a odjąć pierwiastek z dziesięciu x równa się zero.
czyli minus pierwiastek z dziesięciu x równa się minus a, czyli x jest równe a przez pierwiastek z dziesięciu, czyli a pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć. No i mam wyznaczyć, że stosunek długości, że wysokość dzieli przeciwprostokątną w stosunku jeden do dziewięciu, czyli teraz podzielę te boki, czyli jeden, te odcinki. Jeden odcinek to jest x, drugi odcinek to jest a pierwiastków z dziesięciu odjąć x. X to jest a pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć przez a pierwiastek z dziesięciu odjąć a pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć, czyli a pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć przez, no jeżeli sprowadzę to do wspólnego mianownika, to będę miał dziesięć a pierwiastków z dziesięciu odjąć a pierwiastek z dziesięciu, czyli a pierwiastek z dziesięciu przez dziesięć razy, tu mam dziesięć a pierwiastków z dziesięciu i jeden a pierwiastek z dziesięciu to jest dziewięć a pierwiastków z dziesięciu, dzielę przez ułamek, czyli mnożę przez odwrotność. dziesięć się skraca, a się skraca, pierwiastek z dziesięciu się skraca i otrzymuję jedną dziewiątą, co należało wykazać. To jest pierwszy sposób, trochę dużo liczenia, ale no jest to zrobione za pomocą twierdzenia Pitagorasa. Teraz drugi sposób za pomocą podobieństwa trójkątów, czyli jeszcze raz trójkąt, wysokość w trójkącie. No i tutaj mam trzy a, tutaj jest a, x i y. Jeżeli tutaj oznaczę sobie kąt alfa, to ten kąt ma dziewięćdziesiąt minus alfa, ten kąt jest alfa i ten kąt jest dziewięćdziesiąt minus alfa. I trzy trójkąty A, B, C, D. Trójkąt A B C jest podobny do trójkąta A B D i jest podobny do trójkąta A C D. Cecha kąt, kąt. Każdy z tych trójkątów ma kąt alfa i ma kąt prosty, czyli są to trójkąty podobne. No i teraz tak, z podobieństwa trójkątów A C D, czyli ten mały trójkąt, i A B C, ten duży trójkąt, Krótsza przyprostokątna do przeciwprostokątnej w małym trójkącie jest tak jak krótsza przyprostokątna do przeciwprostokątnej w dużym trójkącie. Czyli mnożąc na krzyż a kwadrat to jest x razy x plus y. Teraz z tego średniego trójkąta, czyli A B D i trójkąta A B C, wykorzystam to, że mam średnią przyprostokątną i yy, odwrotnie, yy, średnią przyprostokątną, nie dobrze, średnią przyprostokątną i przeciwprostokątną w tym średnim trójkącie, czyli to jest y przez trzy a, jest tak jak średnia przyprostokątna w dużym trójkącie A B C do przeciwprostokątnej, czyli x plus y. Czyli dziewięć a kwadrat równa się y razy x plus y. Czyli pierwsze równanie a kwadrat równa się x razy x plus y, drugie równanie dziewięć a kwadrat y x plus y. Mogę oczywiście tutaj metodą podstawiania zrobić, ale mogę też równania stronami podzielić, wiedząc, że to równanie, przez które dzielę, nie może być zero, a nie może być, bo to są długości boków. A, x i y są długościami boków, czyli otrzymuję po lewej stronie jedną dziewiątą, a po prawej stronie x przez y. X przez y, czyli to są odcinki, na które jest podzielona przeciwprostokątna, czyli co należało wykazać.